Fake newsy niewątpliwie nie od dziś tak naprawdę są elementem wojny również, bo jakby są elementem naszego codziennego życia, są elementem biznesu, są elementem polityki, są elementem naszego codziennego życia w internecie, bo wszyscy korzystamy z internetu. Wiele osób po przebudzeniu zagląda do smartfona i od razu może być odbiorcami fake newsów tak naprawdę. No oczywiście w sytuacji wojny ilość tych fake newsów się nasila i też nasza świadomość związana z fake newsami rośnie. Liczba fake newsów w związku z wojną w Ukrainie zdecydowanie wzrosła. Tutaj widać to po wszystkich statystykach robionych przez rozmaite instytucje, od globalnych organizacji, przez polskie organizacje, przez instytucje badawcze, czy przez instytucje rządowe również. Ta liczba fake newsów jest na pewno duża, znacznie pewnie wykraczająca poza to, co jakby jest codziennością, bo zawsze mamy te fake newsy w internecie, ale nie można powiedzieć, ile tego jest, tak gdybyśmy chcieli sobie zliczyć. Najczęściej źródłami fake newsów są oczywiście ludzie, bo jakby jedna kwestia to jest ktoś, kto rozpuszcza fake newsa, czy robi celowy trolling na przykład, żeby wprowadzić dezinformację, żeby osiągnąć jakieś swoje cele. Natomiast on oczywiście nie jest w stanie nic zrobić tak naprawdę bez zwykłych internautów, którzy się na tego fake newsa nabiorą. Bo jakby największą bronią w rękach osób, które wprowadzają dezinformację czy robią trolling, jesteśmy my jako zwykli internauci. Bo jeżeli te osoby sobie nawet założą farmy trolli, nawet zorganizują jakieś fejkowe profile, które będą powielać te informacje, to one nie są w stanie zrobić tego na taką skalę i nie ma to takiego pola rażenia, jak wtedy, gdy zwykli realni użytkownicy zaczną to sobie podawać dalej i co najgorsze, oczywiście zaczną reagować na to na przykład w taki sposób, że zaczną iść do bankomatów i wypłacać pieniądze. Powinniśmy zacząć od tego, żeby sobie w ogóle wyrobić taki nawyk, że wszystko, co widzimy w internecie, może być potencjalnie nieprawdą. Znaczy, żeby nie zakładać, że to, co tam widzimy, nosi znamiona prawdziwości, bo tak wcale być nie musi. Lepiej założyć, że niekoniecznie to musi być stuprocentowo wiarygodne. Druga kwestia, jak już zrobimy takie założenie, to jest to, żeby nauczyć się, że po prostu są w sieci pewne źródła, które są bardziej wiarygodne i mniej wiarygodne. Możemy oczywiście każdą treść zweryfikować na zasadzie szukania drugiego źródła. To jest kolejna technika, która jest dosyć standardową techniką dziennikarską czy badawczą, żeby zobaczyć, czy na przykład jeszcze jakieś inne konta o tym piszą. Gdy już widzimy na przykład coś, co ewidentnie jest fake newsem, dezinformacją, trollingiem, możemy to zgłosić do odpowiednich organów, czy to w ramach jakiegoś serwisu społecznościowego, czy też do organów polskiego państwa. Jeśli chodzi o efekty, które chcą osiągnąć ludzie wprowadzający fake newsy do dyskusji publicznej, no to tutaj trzeba by ich najlepiej zapytać o to. Wydaje mi się, że podstawową taką kwestią jest osiągnięcie chaosu, wywołanie chaosu i zrobienie bałaganu, bo jakby tutaj nie możemy mówić, że to jest zawsze jakiś konkretny cel zrealizowany, że na przykład, nie wiem, ktoś wypuszcza fake newsa, że nie ma środków w bankomatach, bo chce, nie wiem, zniszczyć system bankowy albo zabrać ludziom pieniądze czy cokolwiek takiego. Nie, tutaj jakby celem podstawowym jest wywoływanie chaosu, sianie niepewności i zamętu tak naprawdę.